Lezujemy go. Rifle. To jest dość duże zagrożenie dla nas.
S A eleven, twelve o'clock, tracking.
jedenaście nas trakuje, kurde. Mam nadzieję, że zdąży dolecieć ten Hellfire.
S A forward, launch.
Dobra. Dobra, wystrzelił, więc my się cofamy. Mam nadzieję, że zdążymy. U! U! O kurde. <laughs> Ale to było blisko. Dobra, jednak się kawałeczek cofniemy. <laughs> Dobra, dzisiaj jesteśmy ponownie w Apache'u, a naszym zadaniem jest upolowanie Buka, czyli baterii S jedenaście. Do tego celu oczywiście mamy tradycyjnie Hellfire'y, natomiast tym razem mamy Hellfire'y laserowe. No i tradycyjnie mamy również rakiety niekierowane Hydry. No i oczywiście działko. No i dobra, będziemy startować. Od razu też się będziemy obracać mniej więcej w kierunku, w który będziemy lecieć. Czyli tam. Zawrócimy. No i dobra, będziemy się kierować tutaj. Byleby nie zahaczyć tutaj o hangar. No i dobra, kierujemy się do naszego celu. Apache, czyli helikoptera, w którym trzeba używać trzech kończyn do sterowania, dawno nie było, więc jeżeli tutaj czasami będę troszeczkę za bardzo się bujać lewo-prawo, no to <laughs> musicie mi wybaczyć, bo jeżeli wiecie albo nie wiecie, w helikopterach mamy dlatego rotor z tyłu, ten na ogonie, ponieważ wraz z tym, jak obraca się nasz główny wirnik, to nasz helikopter chce również się obrócić w tym kierunku, dlatego on jest po to, żeby tą siłę niwelować i za pomocą pedałów orczyka zwiększamy lub zmniejszamy tą siłę, więc analogicznie jak dodajemy kolektywu, to nasz helikopter chce się bardziej obrócić i wtedy trzeba równomiernie dodawać tutaj orczyka. Nie chcę za bardzo się wznosić, ponieważ ten Buk ma dość spory zasięg i praktycznie od razu po starcie jesteśmy już w zasięgu, więc też nie chcę się za bardzo wychylać jak na razie. Buk będzie o tyle trudnym przeciwnikiem, że zniszczenie głównego radaru nie wystarczy, ponieważ radar główny, zwany Search Radar w Buku, służy jedynie do wyszukiwania celi, natomiast każda z wyrzutni ma swój własny radar, który służy do namierzania celi i zniszczenie go jedynie spowolni troszeczkę ich pracę, natomiast one dalej będą mogły się bronić. Jeżeli chodzi o samego Buka, jest on gdzieś przed nami, za tymi górami, więc będziemy mieli chociaż troszeczkę osłonę przed rakietami. Okej, tutaj niestety już będziemy musieli wlecieć troszeczkę ponad drzewa, więc możliwe, że już radar S jedenaście nas tutaj będzie widział. Więc już zbliżamy się do dość niebezpiecznego miejsca. No tak jak mówiłem, teren jest dość górzysty, jest troszeczkę lasu i troszeczkę drzew. Trochę nas to osłoni tutaj przed S jedenaście. Tutaj między drzewami, żeby nie zahaczyć. Tutaj jak patrzę na mapę, to, ta, to ten Buk jest gdzieś tutaj, wzdłuż tutaj wybrzeża. Ostatnio był tu widziany, więc jesteśmy już coraz bliżej i powinien być on gdzieś centralnie przed nami. Dobra, czy ta S jedenaście nie była gdzieś tu? Nie pamiętam już dokładnie w którym miejscu, ale wiem, że gdzieś w jakiejś dolinie.
S A eleven, one o'clock, searching.
One o'clock, czyli przed nami tam.
I gdzieś tam przed nami centralnie, no dobra. Tutaj szybko podlecimy i schowamy się tutaj w tej dolince. Widzimy tutaj na naszym R W R-ze. Teraz pytanie, czy ja w ogóle będę w stanie tutaj podlecieć, bo też Hellfire mają około osiem kilometrów zasięgu i nie wiem, czy tutaj będę w zasięgu. Nie będzie to za daleko. Już trochę się zbliżamy. Sobie tutaj zwolnimy.
S A eleven, twelve o'clock, searching.
Chyba widzę ten sam site. Tam przed nami na górce, jak dobrze widzę, ale nie chcę tutaj za bardzo kusić losu, więc polecimy sobie tutaj w prawo i schowamy się za te górki przed nami.
S A eleven, eleven o'clock, tracking. S A eleven, eleven o'clock, tracking. S A eleven, eleven o'clock, tracking.
O kurde, trakują nas.
S A eleven, eleven o'clock, tracking.
Dobra, więc odpalimy sobie już iHADS-a. Już teraz nam będzie potrzebny. Odpalimy sobie George'a.
Gun lost. Hellfire's up.
Dobra, Hellfire nam wybrał. Sobie zamiast mapy włączymy C P G Sight. Zoomowany. Tu będziemy widzieć to, co widzi nasz C P G z przodu. Dzięki czemu będziemy mogli tutaj patrzeć, co nam zlokował i ewentualnie zmieniać ten cel. Nie mamy dzisiaj ze sobą F C R-a. Okej. Czy on coś tutaj będzie widział?
And slave. Deslaving.
Widzi coś.
Blazing.
Okej.
S A eleven, twelve
Okay. Rifle.
In range.
o'clock, searching.
Ready to launch.
S A eleven, twelve o'clock, searching.
Byliśmy się na coś. Mam nadzieję, że laser tutaj się nie ukryje. Hellfire cały czas leci.
S A eleven, twelve o'clock, tracking.
Okay, S A jedenaście tracking. I dobrze.
S A eleven, twelve o'clock, launch.
Wystrzelił.
Lasers off. Target destroyed.
I przy okazji coś trafiliśmy. Ok, rakieta widziałem, jak uderzyła w ziemię. Okej.
Slaving. I'm deslaved.
Czy on coś będzie widział? Chyba nic nie widzi. Musimy się troszeczkę wyżej wznieść jeszcze. Dobra, podlecimy tu troszkę bliżej może. Tutaj za tą górkę centralnie przed nami. Będziemy mieli lepszą widoczność. Okej, troszeczkę się jeszcze wzniosę.
S A eleven, twelve o'clock, searching.
And slave. Deslaving.
S A eleven, twelve o'clock, searching.
Mamy coś.
S A eleven, twelve o'clock, searching.
Blazing.
Rifle. I od razu polecimy tu troszkę bardziej w bok. Mam nadzieję, że nie zniżymy się na tyle, żeby utracić lejza. Mianowicie, żeby tutaj nie zasłonić. Bo musimy lejzować, czyli oświetlać laserem cały czas. Nasz cel.
S A eleven, one o'clock, tracking.
S A eleven,
Lasers off. Good effects on target.
Dobra, jest. Trafił, ale leci do nas rakieta. Uderzy w ziemię raczej. Uderzyła w ziemię. Dobra. Postaram się zwolnić.
Slaving. I'm deslaved.
S A eleven, one o'clock, searching.
Coś widzi.
Lasing.
Okej. Rifle.
S A eleven, twelve o'clock, tracking.
Okej, strakował nas, ale zasłoniliśmy cały czas laser, kurde i...
No intervisibility on target.
Ta, straciliśmy tutaj line of sight, zapomniałem, jak to się mówiło po polsku. <laughs> Straciliśmy tutaj widoczność na nim. Okej.
S A eleven, twelve.
Rifle. Przejęliśmy, to jest ich właśnie radar, więc z tym radarem będą troszeczkę wolniejsi. Dawaj, dawaj, dawaj.
Lasers off. Good effects, good effects.
Trafiło.
And slave. Deslaving.
S A eleven, twelve o'clock, tracking. S A eleven, twelve o'clock, tracking.
Tu jest zniszczone.
S A eleven, twelve o'clock, forward,
Strzelił. Więc chowamy się tutaj za ten. Za górkę.
Lost sight of target.
Okej, i teraz znowu się musimy wychylić. Niestety, ale trzeba. Trzeba znaleźć jeszcze resztę wyrzutni.
S A eleven, twelve o'clock, searching.
Okej.
Lasing. Target lost.
O, target lost.
Lasers off. Deslaving.
Tam coś się pali. Okej, tu coś widzi.
Laser on.
Rifle.
S A eleven, twelve o'clock, tracking. S A eleven, twelve o'clock, tracking.
Trakują mnie, co prawda, niedobrze.
S A eleven, twelve o'clock, forward, launch.
O, już wystrzelił. Sobie jeszcze tu obniżymy.
Can't see the target.
Mam nadzieję, że nie zmarnujemy wszystkich Hellfire'ów. To by było niefajne. Musimy zniszczyć, co prawda, wszystkie tutaj wyrzutnie przede wszystkim. Okej, jak to wygląda?
S A eleven, twelve o'clock, searching. S A eleven, twelve o'clock, searching.
Lasers off. Deslaving.
O, zobaczył jakiś ten, short range sam.
Laser on.
Lezujemy go. Rifle. To jest dość duże zagrożenie dla nas.
S A eleven, twelve o'clock, tracking.
jedenaście nas trakuje, kurde. Mam nadzieję, że zdąży dolecieć ten Hellfire.
S
Lasers off.
Dobra.
A eleven, twelve o'clock, forward, launch.
Target destroyed.
Dobra, wystrzelił, więc my się cofamy. Mam nadzieję, że zdążymy. U! U! O kurde! <laughs> Ale to było blisko. Dobra, jednak się kawałeczek cofniemy. <laughs> Teraz trzeba zwolnić. Najlepiej to się w ogóle zatrzymać. Ile mamy tych? Jeszcze Hellfire'ów. Dwa Hellfire'y nam zostały. Polipka.
Slaving.
Dobra, co on tam widzi w ogóle?
Blazing.
Tak, to jest wyrzutnia. Rifle. Ważniejsze też, żeby poniszczyć te wyrzutnie.
S A eleven, twelve o'clock, tracking.
O, nie trakuj mnie, nie trakuj.
S A eleven, twelve o'clock, forward, launch.
Wystrzelił, ale leci do niego Hellfire.
Lasers off. Those are good hits.
Dostał. Dobra. Uff! Zniszczyliśmy go w momencie, kiedy ten... Kiedy do nas leciała rakieta. Okej, pytanie, czy jeszcze są jakieś wyrzutnie?
And slave.
Co on tu widzi?
Blazing.
Wyrzutnie, dobra. Rifle. Dobra, chyba będą już wszystkie wyrzutnie zniszczone, tak mi się wydaje.
Lasers off. Those are good hits.
Dobra, coś on tu jeszcze widzi? Ale też nas już tutaj na, na M R W R nie krzyczy.
I'm deslave.
Więc możliwe, że już nie widzi nic. Okej, nie mam już co prawda Hellfire'ów. Nie, już wyrzutni chyba nie ma, bo tak to, żeby tutaj na R W R do nas krzyczało. Nie, to już chyba tylko zo-, pozostał ten centrum dowodzenia. Z tego co widzę, to takie z antenką. Coś tutaj trafiamy. Dobra, przełączę się na działko. Stawimy sobie range szybko. Range auto. Dobra, coś tu jeszcze żyje? Chyba już nie raczej. Tu za górką jest czysto, widzę. Tu za górką jest czysto.
Target destroyed.
Hmm. Dobra, tu chyba już wszystko zniszczyliśmy. Tu jest spalone. No dobra, cel chyba został w całości zniszczony. Tutaj Buk jest martwy, widzę. Wyrzutnia Buka. Tu się reszta pali. To jest raczej martwy na sto procent. Jeszcze dla pewności po punkcie dowodzenia przeciągłem. No i dobra, zadanie zostało wykonane. Możemy wracać do bazy. Dobra, jesteśmy przy lotnisku. Tutaj sobie na razie iHatsa schowam. Dużo lepiej mi się lata, jak mam iHatsa schowanego. E, mianowicie, no, jest lepsza troszeczkę widoczność. Tutaj ta ramka mi nie zasłania. I mniej więcej wylądujemy sobie tam, gdzie wystartowaliśmy, czyli koło tego hangaru. Mógłbym co prawda wylądować sobie tutaj na taxiwayu i tam dokołować już. Ale fajnie będzie, jak wys-, wyląduję sobie tam, nawet tak mniej więcej. Się obkręcić. I tak mniej więcej na środku tu wylądować. Tu gdzie są te opony, to jest środek. Więc sobie tutaj mniej więcej ustawimy się na środku. Ok, zwalniamy sobie. Będziemy powoli przyziemiać. No i ładnie przyziemione. Parking brake. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam do zostawienia łapeczki w górę. A jeżeli chcecie zostać na dłużej, to bardzo zachęcam do zostawienia subskrypcji. Ja się z Wami żegnam, cześć i cześć i do usłyszenia.